Oh yeah.
jedenasty Maraton Poznański, ekipa Full Timingu wita Państwa serdecznie i zaprasza na relację z tego biegu, który przed kilkoma sekundami rozpoczął się. piętnaście sekund temu ruszyli na trasę zawodnicy w liczbie blisko pięciu tysięcy. Tuż za Polakiem biegnie w tym momencie Isaac Waweru Macharia, Kenijczyk, dwudziestotrzyletni zawodnik, który w tym roku biegał maraton w Santiago de Chile. trzydzieści minut już mija, za chwilę no, widzimy już strefa bufetu, dziesiąty kilometr. Mamy czas trzydzieści jeden piętnaście na dziesiątym kilometrze. Na pewno tutaj nie biegnie ekonomicznie, stara się to zwalniać, to przyspieszać, tak by dać szansę zawodnikom, którzy mają korzystać z jego prac. Często wygrywa ten, który po prostu jest najsilniejszy psychicznie, który najlepiej potrafi znieść ból, który potrafi znieść niedogodności wynikające z długotrwałego wysiłku, ale na razie nie widać ich jeszcze. Na ostatniej prostej jeszcze sto pięćdziesiąt metrów do mety pozostało. I jednak, i jednak Isaac Waweru Macharia! Zasłużone zwycięstwo dla tego zawodnika. Isaac Waweru Macharia! dwie godziny szesnaście dwadzieścia dziewięć. Maraton Poznański imienia Macieja Frankiewicza. Zwycięstwo, było nie było, całkiem przyzwoitym maratonie.
Warunki były idealne do biegania.
Tak, nie trzeba się umawiać z grupą ludzi, tylko można samemu zorganizować.
No, zabawa bardzo fajna, pogoda rewelacyjna. Z biegu jestem zadowolony, bo udało się ukończyć, zawsze to jest tak naprawdę najważniejsze.